W tym roku na targach Eurogastro i WorldHotel mamy do zaoferowania Państwu nasze nowe produkty. Jest to LSI Cloud Gastro i LSI Cloud Hotele. Są to produkty, które mają automatyzować procesy, zwiększać sprzedaż i ułatwiać życie przedsiębiorcom.
Przyświeca nam dewiza pomocy naszym klientom poprzez automatyzację ich procesów, poprzez dostarczanie takich produktów, które mogą przyspieszyć ich pracę i powodować, że staje się ona łatwiejsza, przyjemniejsza i szybsza. 2 lata temu wprowadziliśmy innowacje na polski rynek w postaci robotów kelnerskich, właśnie w myśl tej naszej dewizy automatyzacji i wspomagania klientów. Widząc przez ostatnie 2 lata, jak z uśmiechem i bardzo dobrym odbiorem nasze produkty są przyjmowane przez klientów, zdecydowaliśmy się w tym roku wprowadzić zupełnie nowego robota, kolejny przełom, kolejną nowość. Tym robotem jest CC1, jest to robot sprzątający, potrafi sprzątać i na sucho, i na mokro. Dodatkowo stacja, którą łączy się robot, do której się sam potrafi podpiąć, może dopełnić swoje zbiorniki czystej wody, dodatkowo opróżnić wszystkie zbiorniki z brudną wodą i doładować swoje baterie.
Marka Posiflex niezmiennie pozostaje liderem rynku terminali POS. LSI Software jako jej wyłączny dystrybutor w Polsce razem z nią świętuje 40. rocznicę istnienia. Dziś chciałem Państwu zwrócić uwagę na naszą nową serię ZT. Jest to konstrukcja wyróżniająca się smukłością, solidnym aluminiowym korpusem oraz opatentowanym systemem otwierania, który pozwala zabezpieczyć dostęp do portów, ale również ułatwić serwis. To nie koniec nowości od Posiflex. Planujemy jeszcze pokazanie w drugim kwartale dwóch nowych modelów tabletów seria Mozart. Zachęcamy do śledzenia nas na mediach społecznościowych.